A więc cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj trochę powiem wam o chorobach oraz odrobaczaniu kóz. A więc oraz może być też korekcja racic, choć nie pokażę jej dzisiaj, ale można powiedzieć. Więc tak, jeśli chodzi o choroby, to w mojej hodowli była tylko raz, ale to przez to, że tamta kózka zachorowała, miała ostry kaszel, dostała antybiotyk, ponieważ były te drzwi otwarte oraz tutaj był duży przeciąg i niestety zachorowała. Tak to przed chwilą przyszły z pastwiska te oto sztuki. Teraz jeszcze dojadają tutaj i no. Jeśli chodzi o choroby, to jakoś za bardzo nie chorują. Na szczęście, aby nie chorowały dalej. O, tu już się prosi moja kuska o pogłaskanie. O, tak. No więc no. Jedyne co to czasami z przejścia z zimy na wiosnę albo z lata na jesień, po zmianie z trawy na owies i siano na przykład, to przychodzi lekka biegunka, no ale na szczęście sama im przychodzi. Wtedy trzeba podać więcej siana, mniej wody. W sensie wody też trzeba podać, ale siano i małe ilości owsa, pomalutku wdrażać je, to nie powinna być biegunka. No i z trawą to też tak najlepiej na pół godzinki tak stopniowo powiększać im czas. To jeśli chodzi o biegunkę, o choroby to tylko mówię raz. Kolejnym tematem odrobaczanie. Zalecane jest i najlepiej odrobaczać kozy raz, dwa razy w roku. I no, odrobaczanie najlepiej zastrzykiem. W szyję się daje zastrzyk. I kozy, no to też ma weterynarz. Teraz nie pamiętam, jak się nazywa ten lek, ale no. U weterynarza znajdzie się na pewno. I no. Przy odrobaczaniu to tak właśnie jest. Podaje się ten zastrzyk, weterynarz albo samemu można podać. I no. I kostki będą odrobaczone. I na pewno będzie spokojniej, że nic im nie jest. Jak widać, kózki moje są oswojone bardzo. Lubią się bawić. Przed chwilą ta skakała na mnie, było widać. Tutaj koziołek mój anglo-numbijski 100%. Ma dopiero pół roku. No i tu jest stado miniaturek.
To jeszcze jest miniaturka. No coś przerwało, ale już wróciłem. O, widać, jak kózki oswojone są. I no, wracając, to jest miniaturka. Córka tej, ale została tu, żeby ta nie była sama i są tu dwie. Tu są trzy kózki kotne. Te dwie są za młode jeszcze, więc nie są kotne. No i ta jest z koziołkiem na razie. Nie? No. Pokażę na chwilę nóżkę. One są jeszcze przed korekcją racic, więc tak wygląda racica kózki. O, potrafi ta nawet podać nogę mi. Takie tu zadziory są, trzeba je poobcinać zawsze. Dobra, dobra, kózka, tak. Zaraz jeszcze pokażę urządzenie nożyca do obcinania. Właśnie są to takie nożyce specjalne do korekcji racic u owiec i kóz. Tak się prezentują. O. Plus jeszcze mam takie, może teraz zardzewiałe, ale rzadko używane, wiadomo. Do wygarniania ewentualnie. To już jest mniej potrzebne, ale też można to mieć. Nie znam niestety poprawnych nazw tego, ale no. Jeszcze wejdę na chwilę tutaj, bo tu też są oswojone kozy, żeby nie było, że tylko tam ta jedna czy dwie. O, wszystkie można pogłaskać bez problemu. I no. Główne tematy, które chciałem chyba poruszyć, to poruszyłem w tym odcinku. A jeżeli bym o czymś zapomniał, to niestety powtórzę je w następnym odcinku, ale chyba wszystko, więc no. To będzie na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten film oraz rady, których udzieliłem, jeszcze dopomnę, mam kozy 1,5 roku, jedna choroba. No, to na tyle. I no. Jeżeli Wam się spodobał film i Wam pomógł, chociaż w jakimś stopniu, to fajnie było, gdybyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, bo pojawiają się na tym kanale różne inne treści, które mogą Wam się spodobać, oraz komentarz, co byście mogli dopowiedzieć ewentualnie.
Do tego, co ja już powiedziałem i no, dziękuję za uwagę i do kolejnego materiału. Żegnamy się razem z całym statkiem kóz oraz Kasią na czele. To jest Kasia. Cześć.